Podsumowanie tygodnia na rynkach finansowych i zresztą nie tylko na nich. A pomoże nam w podsumowywaniu nieoceniony Piotr Kuczyński, analityk rynków finansowych. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry Państwu.
Jak samopoczucie w te upalne dni?
No właśnie, już jest chłodniej, bardzo dobrze. Co prawda niedziela ma być znowu upalna, poniedziałek 35, ale potem znowu wrócimy do 20 kilka. Także to jest jednak naprawdę ulga, jak jest 20 kilka.
Myślę, że do sprawy...
30 i tutaj muszę Pana zaskoczyć.
Tak.
Jedyna rzecz, którą żałuję, że nie pracuję tak 8-16, wie Pan? To jest to, że miałem bardzo dobrą klimatyzację w jednoosobowym pokoju. Stawiałem sobie 19 stopni, ideał, a w mieszkaniu nie mam klimy. I chyba będę musiał wbrew obrońcom środowiska i innych, będę musiał chyba jesienią, no bo nie teraz, bo teraz to wszyscy zajęci, wszyscy instalują klimy. <laughs> Zainstalować.
Czyli przecierpi pan, a potem pan zainstaluje.
Chyba nie wytrzymam, nie wyrobię.
Chciałem trochę z panem porozmawiać o tych upałach w kontekście tego, co dzieje się na rynkach finansowych, ale zanim to zrobimy, polecę wszystkim, żeby rozważyli zadanie pytania Piotrowi Kuczyńskiemu. Można to zrobić w komentarzu na Facebooku albo w formularzu, który jest wyświetlony pod transmisją, jeżeli akurat oglądają nas Państwo na portalu bankier.pl. Dużo się wydarzyło w tym tygodniu, zwłaszcza na językach były dwa aktywa, złoto oraz bitcoin, które no, święciły naprawdę no, takie chwile chwały, można powiedzieć.
A bitcoin teraz kosztuje 10 czy 14?
<laughs>
<laughs> No nie, no pytam się, no bo no pytam się, no właśnie, no właśnie.
Nie wiem, będziemy aktualizować to, myślę, że z minuty na minutę. Natomiast no, bitcoin niezwykle zmienne aktywo i myślę, że to jest jedna z jego cech, taka zmienność.
Aktywo, jakie tam aktywo, normalny hazard.
Natomiast
Przypominam zawsze Państwu i to, co tutaj kolega redaktor starannie omija, że 95% handlu na bitcoinach jest manipulowane. To kiedyś były badania poważnej firmy, która to wyraźnie wykazała. Także chcecie, to się bawcie, ale na swoją odpowiedzialność.
no, w tej chwili 11,5 tysiąca.
No, mówię, może 10, może 14, może 7, może 3, może 120.
Pytam o te wydarzenia na rynku bitcoina i złota.
Złoto to jest poważne, a bitcoin to skorelować?
Chciałbym je jakoś jednak mimo wszystko połączyć w jeden fenomen, że bardzo dużo aktywów drożeje w ostatnich dniach i pytanie, czy nie jest to taki szerszy fenomen jakiegoś przegrzania na rynkach, tych upałów również na rynkach finansowych, że wszędzie płynie kapitał, bo wszędzie gdzieś są jakieś wzrosty i dochodzi do jakichś nienaturalnych wręcz fal wzrostowych.
No, czyli skorelować. Nie, no.
No przecież korekta na złocie w ostatnich tych dwóch dniach no, trochę pokazywała, że te wzrosty może trochę były na wyrost.
Tak, no złoto dojechało do 1440 chyba masnęło, 1435 jest taki poważny opór i nieco wróciło.
Obligacje drożeją, rentowności lecą na buzie, prawda? No to wiemy. Rzeczywiście tak to wygląda. No dlaczego? No dlatego, że banki centralne znowu wróciły do stanu sprzed tak zwanego sprzed kryzysu. Ja ciągle twierdzę, że kryzys jest, tylko banki nalepiły plasterek na ranę. No i teraz nalepiają grubszy plasterek na tęże ranę, czyli znowu wracają do ultra, i tak ona jest ultrałagodna i ma być jeszcze bardziej ultra, będzie hiper, hiper ultra łagodna polityka monetarna. To jest dosyć zabawne. Według mnie to będzie na tej zasadzie, że tak będzie. Łagodna polityka, coś tam pomaga, trochę, wszyscy mówią, uch, pomaga. Banki przymierzają się do zaostrzania, natychmiast się pogarsza, mówią, nie, nie, to wracamy. No i tak będziemy tak się bujali, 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 zobaczymy jak długo. Te cykle będą coraz krótsze według mnie. Te cykle, w których łagodne oczekiwanie na łagodną politykę podnosi ceny obligacji, akcji, złota, bo to tak to działa. Będą te cykle coraz krótsze. No w końcu wszyscy dojdą do wniosku, że ta ultra łagodna, hiper, nie wiadomo jaka, jeszcze trzeba przedrostki dać, polityka monetarna już nic nie daje. No wtedy zacznie się prawdziwa era pieniędzy z helikoptera. O, jak się ładnie zrymowało.
Czyli
Prawdziwa era pieniędzy z helikoptera, czyli po prostu banki zaczną drukować pieniądze bezpośrednio dla rządów, a następnym etapem będzie upadek wiary we fiat money, czyli <laughs> ja nie doczekam, ale pan niestety ma szczęście.
no myślę, że zastanawiam się, czy
Może mieć nieszczęście.
nie powinien pan szybciej tego klimatyzatora jednak <laughs> zainstalować u siebie w mieszkaniu, bo troszkę pan...
Proszę pana, ja nie wiem, czy pan dzisiaj widział parkiet. Dzisiaj powinien być mój felieton w parkiecie właśnie tej treści. Także jeżeli parkiet to puścił, to znaczy tak zupełnie nie oszalałem.
No, pozostawię to do rozważenia również naszym widzom.
Czy jestem zdrowy?
No i również co tam z redakcją tekstów pana.
Zobaczy pan, pan ma szansę sprawdzić, ja chyba nie, no, bo to jednak trochę dużo, nie będzie trwało 2-3 lata takie te cykle i to wszystko, raczej 20-30.
Porozmawiajmy zatem o nieco krótszym horyzoncie, no bo za 2-3 lata będziemy mogli trochę posprawdzać, czy rzeczywiście sprawy potoczyły się w tym kierunku.
Nie, nie, 2-3 lata to za krótko. No dobra, no.
Może nawet, no, może nawet dłużej w takim razie. Co z tą aktualną, no można powiedzieć, takim wzmożeniem właśnie byczym na giełdach? No bo tak naprawdę z tych aktywów, które notujemy, które obserwujemy, no to warszawska giełda no, wspina się jakoś tam powoli.
No,
W Stanach jesteśmy...
bardzo ładnie się wspina, pan jej nie docenia. Ciągle i systematycznie pan jej nie docenia.
Nie docenia. To proszę, bo pan Lukuś też o to pyta, więc czuję się w obowiązku zapytać.
Nie docenia jej pan, ja ciągle mówię to samo, że jest gra pod PPK, są napełniane portfele pod PPK i pod zmiany w OFE, Może to różnie być, ale oczekiwania się liczą, a nie fakty. Na razie, w związku z tym niewątpliwie to jest. Jedni napełniają portfele, drudzy z kolei kupują, żeby zaparkować i oddać później PPK. I to będzie ciągnęło indeksy do góry. No jeżeli się nic dramatycznego na świecie nie wydarzy, jeżeli pan Trump nas nie załatwi, to indeksy na giełdzie naszej będą rosły. I to widać, myśmy nawet mówili niedawno. Do góry półka, do góry półka, do góry półka.
No możemy tak sobie mówić o do góry półka, natomiast no, co nie zmienia faktu, że jesteśmy w tej chwili na poziomie z indeksami, kiedy byliśmy w marcu.
No, ale tak jest.
Tak? No to nie jest jakiś...
Nie, nie, no ja nie twierdzę, że jest cudownie. Dopiero po przełamanie 2420 na WIG-u 20 dawałoby mocniejszy sygnał kupna. Ale twierdzę, że to jest początek fali, mocnej fali wzrostowej, jeżeli na świecie nic złego się nie wydarzy.
Pan Lukuś jeszcze dopytuje właśnie o ten wpływ PPK. Rozumiem, że to będzie cementowało chęć do zakupu akcji z WIG-u 20?
Na razie cementuje chęć do zakupu akcji. Mogłoby to wytrącić tych, którzy kupują z równowagi, gdyby się okazało na przykład, że 70 czy 80% ludzi mówi, nie chcemy PPK. No, w co wątpię, bo to jednak ten automatyzm zapisywania powoduje, że jednak pewno dobrze ponad 50% zostanie w PPK, a to wystarczy.
Wracam w takim razie do początkowego pytania, bo zacząłem je zadawać, ale nie skończyłem. Obserwując to aktualne wzmożenie właśnie byków na rynkach, czy sądzi pan, że to jest chwilowe taki szał kupna i nadejdzie jakaś korekta, na przykład taka jak była w grudniu? Tam też mieliśmy tak, że żeśmy się wspinali, wspinali, potem był lekki wyskok i niedługo potem była poważniejsza przecena.
I powiedziałbym tak, że po pierwsze czekamy na, nie pamiętam, na późny lipiec chyba jest posiedzenie Fedu, prawda? I do tego posiedzenia nadzieje, o ile nie będą przytłumiane przez Powella i jego kolegów, będą utrzymywały rynek w niezłej formie. No będzie nadzieja, bo niektórzy mówią nawet pół punkta procentowego. No nie wierzę, to w ogóle w to nie wierzę. Mówię o cięciu, nie podwyżce.
Mówi pan o cięciu. Mhm. Nie no, obniżka będzie, tylko pytanie o ile.
No bo jeszcze pół roku temu mówilibyśmy o podwyżce.
Tak.
No więc cięcie, więc być może 25 punktów rzeczywiście będzie. No i jest pod co grać, no to jest oczywiste. Czy potem będzie realizacja zysków? To już zależy od sytuacji na linii pan Trump i pan Xi Jinping. Mamy dzisiaj 28, tak? Czyli G20 się rozpoczyna, szczyt. Nie wierzę, że dojdzie tam do jakichś super ustaleń. Ja wiem, że media chińskie piszą o truce, czyli zawieszeniu broni, że nie będzie zwiększenia tych ceł na razie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale pan ulubiony, pan Kudlow, tak.
Kadlo, Kudłow, w zależności od tego, jak kto woli.
No ja wiem, no, jak to woli. Kudlow Wczoraj znowu wiaderko zimnej wody wylał i tak się bawią chłopcy. Jeden powie, że dobrze będzie, drugi powie, że źle będzie, a giełda raz w jedną, raz w drugą.
Mam wrażenie, że myśmy to już trochę przewidzieli, że jest ta eskalacja, potem okres ciszy, burzy, potem zaczynają się dogadywać, potem się okazuje, że już za chwilę, ale jednak nie i potem jeszcze bardziej i jednak nie.
To było oczywiste, tak. Tak. Ale jak nie? Tak jest. Tak jest.
I jak już mają podpisywać, to będzie znowu duży boom.
A ten, kto wie, co powie pan Carlo i pan Trump, może miliardy dolarów zarobić. A na pewno miliony.
Może już.
Myślę, że tak.
Porozmawiajmy w takim razie o rynku walutowym. Tam też dzieją się bardzo ciekawe rzeczy, no bo euro w dolarach coraz, coraz droższe, natomiast złoty ma świetną passę.
Euro złoty. No tak, bo jeżeli euro-dolar rośnie, to jest to korzystne dla złotego i euro-złoty zaczął się wybijać, wyłamywać, wybijać tylko do góry, wyłamywać do dołu z takiego ponadrocznego trendu bocznego. Jest mocny stosunkowo. Na dolarze, no jest w środku w sumie chyba kanału. Gorzej wygląda nieco na franku, no dlatego, że do franka jednak, jeżeli są jakieś napięcia, ludzie się boją tej sytuacji z Iranem i słusznie się boją, bo to nie wiadomo, co z tego wyniknie, no to tam to wygląda nieco gorzej. Ale generalnie złoty jest bardzo mocny, nasze obligacje są bardzo mocne, nic się tutaj złego nie dzieje.
Pytanie o trwałość tego nie wybicia, ale wyłamania się euro-złotego dołem. Czy mamy nowy trend boczny?
I od strony naszej wewnętrznej w tym roku nie widać zagrożeń, tak bym to powiedział. Tylko i wyłącznie mogą przyjść z zewnątrz, czyli na przykład gdyby nagle kurs euro-dolara zawrócił i dolar zaczął się mocno, mocno, mocno umacniać, bez sensu. W każdym razie zaczął się umacniać w stosunku do innych walut, no to wtedy zaszkodziłoby to złotemu.
Wyraźnie umacniać. Wracam jeszcze do sprawy Bitcoina, bo sporo mówiło się w tym tygodniu również o kryptowalucie, którą <coughs> szykuje Facebook, o Librze.
Jak ja to lubię. No tak, Libra.
Tak, pyta o to, jak widzę tutaj pan Piotr, który nas regularnie śledzi na Facebooku. Czy Libra ma jakąś szansę zaistnieć jako środek wymiany wartości i zastąpić częściowo wymianę w walutach narodowych?
Ma. Ma. Myślę, że ma, bo byłaby niejako gwarantowana przez poważną instytucję, która jest w tej chwili Facebook już jest coraz poważniejszą instytucją. Mało tego, mnóstwo rządów jest zaniepokojonych tym, że ona powstaje, w związku z tym prawdopodobnie będą nałożone jakieś ostre regulacje. Mówi się, że będzie powiązana z dolarem również, w związku z tym ta waluta, to może się stać rzeczywiście równoległą walutą, w odróżnieniu od bitcoina. Nie Nie wiem, nie wiem.
I jak wyglądałby obieg tego typu waluty? No bo część obserwatorów właśnie łączy sukces, potencjalny sukces Libry z tym, że również waluty narodowe będą tracić na rzecz innych kryptowalut i tego typu systemów, skoro ludzie mogą się przekonać, że jest to jednak jakiś sposób wymiany wartości?
No dlatego państwa są zaniepokojone. No i myślę, że jeżeli by był to zbyt duży sukces, gdyby dało się zaobserwować ten ruch, o którym pan mówi, czego ja nie mogę wykluczyć, bo to nie jest wykluczone rzeczywiście, to wtedy zostałyby wprowadzone takie regulacje, że w końcu Libra by się przestała opłacać.
Pytanie od pana Daniela, który do nas napisał. Zapisał nas w ogóle przed programem, więc już widać, że czekał na to, że pan się tutaj wypowie w konkretnej sprawie.
Miło ze strony pana Daniela, oczywiście.
Mianowicie, jak pan myśli, czy USA doprowadzą Chiny do stagnacji gospodarczej, tak jak to zrobiono z Japonią w latach 90., czy może USA skapitulują, pogodzą się z tym, że tracą kontrolę nad światem i podzielą świat razem z Chinami? Pan Daniel zauważa w postscriptum, że nie miały do tej pory USA w swojej historii takiego przeciwnika jak Chiny.
Podział nie wierzę. Tak, tak. No, wspominaliśmy tutaj wiele razy o pułapce Tukidydesa, czyli walce hegemona z tym, który aspiruje do roli hegemona, w tym przypadku Chiny i Stany Zjednoczone. Ja jestem świeżo po przeczytaniu, no z pozycji już chyba rocznej pana profesora Góralczyka o transformacji w Chinach, dzieło chyba takie, ale pokazuje co, niewielkie, ale niezwykle ciekawie napisane przede wszystkim.
Czyli niewielkie.
To nie jest taka pozycja, która się nudzi. I z której wynika, że Chiny, to było już, mówiliśmy tutaj to o tym i wcześniej, ale jest tam mnóstwo danych, przykładów, powoływania się na źródła, że Chiny będą chciały być hegemonem po prostu. Oni mają trzy daty w tej chwili. 2021 społeczeństwo zrównoważonego dobrobytu, czyli klasa, czyli coraz więcej, te setki milionów, żeby się wydźwignęły do poziomu klasy średniej. 2035 mają być najmocniejszym na świecie innowatorem, że tak powiem, czyli najbardziej innowacyjne społeczeństwo. I 2049 w stulecie KPCh, Komunistycznej Partii Chin, mają się stać hegemonem. Są trzy cele wyznaczone przez Xi Jinpinga. Trzeba śledzić, jak będą to realizowali, bo oni to realizują z żelazną konsekwencją. Czy Stany mogą ich doprowadzić do stagnacji, bo to było podstawowe pytanie.
Pytanie? No właśnie.
Jeżeli rzeczywiście, bo 2021 już jest blisko, prawda? 2 lata. Jeżeli to ich społeczeństwo rzeczywiście jest na progu umiarkowanego dobrobytu, to nie. Bo popyt wewnętrzny od miliarda 400 czy 300 milionów ludzi naprawdę jest większy niż od 300 kilkudziesięciu milionów ludzi, nawet x razy bogatszych.
Taka sytuacja. Przeglądam jeszcze pozostałe pytania. Pan Bartek, jak wnioskuję, w skrócie Bart, pyta, czy Turcja ogłosi bankructwo w te wakacje?
Nie, no bankructwa nie ogłosi. Nie wydaje się to prawdopodobne, że Erdoğan na coś takiego zezwolił.
Rzucił ręcznik
Nie, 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 nie. To jest w ogóle nierealne. To by znaczyło, że przegrywa wszystkie wybory, że AKP traci Turcję i do widzenia. Już przegrali w stolicy. No właściwie nie w stolicy, zaraz, w Stambule przegrali, tak?
w ważnym mieście.
Ankara jest stolicą. No właśnie. <laughs> No właśnie. No w każdym razie w mieście, w którym potężna liczba ludności Turcji mieszka. Więc przegrali tam i to dwa razy, raz niewielką, chyba kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy głosów, a to ostatnie powtórzone, oszukańczo powtórzone, doprowadziły do 800 tysięcy głosów przewagi, czyli widać już, że pan Erdoğan ma z kim przegrać. Ale jeszcze nie ogłosił bankructwa. Nie, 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 nie.
To jeszcze nie ten moment.
Nie ten etap. Nie ten etap.
Pan Radek również napisał, wraca trochę do sprawy PPK, pan Radek. Pan Piotr, to pan, z przekonaniem powtarza, że uruchomienie PPK oraz pozytywne rozwiązanie sprawy OFE doprowadzi do dłuższej hossy na WIG20.
Doprowadza już do hossy.
No właśnie, nawet pan to dzisiaj powiedział, że już doprowadza.
Ale ja to mówię od kilku tygodni u pana.
Według
No. Mimo że to było wtedy, kiedy było to bardzo nisko, bo to po prostu jest oczywista oczywistość. Tylko zewnętrzna sytuacja może zaszkodzić.
W ocenie pana Radka WIG20 w tej chwili jest to indeks racjonalnie wycenianych spółek. Trudno chyba znaleźć tam okazje inwestycyjne, jak również bańki spekulacyjne. Czy w związku z tym należy sądzić, że spekulanci podniosą indeksy do nieracjonalnych wycen i sprzedadzą to do PPK? Czy może PPK kupią i podniosą indeks do nieracjonalnych wycen? Opcja druga.
Zawsze w czasie hossy indeksy i ceny akcji dążą do nieracjonalnych wycen. Zawsze. A to zawsze też powtarzam, że nie ma analityka, który przewidzi, jak wysoko hossa zagna indeksy, czy jak wysoko chciwość ludzka zagna indeksy. I tak samo nie ma analityka, który przewidzi, jak dalece spuści indeksy bessa, czyli strach ludzki.
Do nieracjonalnie niskich wycen.
Do nieracjonalnych, niskich wycen.
Dobrze, to te kwestie <laughs> mamy już w takim razie rozwiązaną.
Także tutaj to jest oczywiste, to jasne. No.
Mamy również pytanie z portalu bankier.pl. Oszczędzanie kilkuletnie w Polsce. Dolary czy franki szwajcarskie?
No, oszczędzanie kilkuletnie w Polsce, dolary czy franki. A dlaczego nie złote? Nie bardzo rozumiem.
Takie dwie opcje przekazał pan Eryk.
Nie, nie, ani dolary, ani franki. Złote.
Złote.
Złote po prostu. No dlaczego? No nie rozumiem.
Nie wiem, może pan Eryk wiąże...
Dlaczego mam się wystawiać na ryzyko kursowe dodatkowo jeszcze? Chyba że pan Henryk, tak?
Eryk.
Eryk. Że pan Eryk chce żyć i wydawać, albo wyrabia we franku, tak, albo chce żyć i wydawać za granicą, to wtedy rozumiałbym pytanie.
Może zarabia we frankach.
Żyjemy, wydajemy, jeżeli ci, którzy żyją, wydają w Polsce, powinni oszczędzać w złotym, no.
Dodatkowe pytanie z PPK. Które spółki najbardziej zyskają na starcie programu?
Najbardziej zyskają spółki najbardziej płynne. <laughs> No tak, no oczywiście.
Najbardziej płynne, czyli WIG20.
A za nim oczywiście, no widać, oczywiście.
To chyba już teraz też widać po indeksach, że WIG20 rośnie mocniej niż małe, a sWIG80 to już w ogóle.
Tak, tak. Tak, tak. To jest oczywiste. No.
Dobrze. Pan Grzegorz pyta, kiedy WIG Ukraina? Czy...
Ruszy? Czy co?
Tak, do góry.
Bo w Ukraina według mnie jest.
No jest, tak. Czy kiedy ruszy do góry?
No właśnie. Kiedyś nawet parę lat, no tam 7, 6 lat temu pisałem co tydzień na temat spółek ukraińskich. Tak, zachowania spółek ukraińskich. Kiedy ruszy do góry, nie wiem. Na razie się to nie zanosi. Ukraina. No nie mam dobrego mniemania o tym, co się działo i dzieje na Ukrainie generalnie. O tak powiem. No.
No dobrze, to jeszcze na koniec zostawiłem sobie smaczek, bo pan jako działkowicz myślę, że doceni,
Właśnie jadę dzisiaj, tak.
tak, doceni ten temat. Nie wiem, czy pan słyszał, że rekordowo drogie i mniej więcej w takim samym tempie drożejące jak bitcoin są awokado.
Myślałem, że pietruszka, bo słyszałem o pietruszce.
Nie, tam pietruszka. Awokado.
No.
Rekordowe ceny. Mało bardzo tych owoców jest.
I co, chce pan spekulować awokado?
No i co teraz? No nie wiem. Pomyślałem sobie, czy to nie jest dobry pomysł, żeby troszeczkę wspomnieć o cenach surowców rolnych i w ogóle żywności, czy w związku z tymi kataklizmami
Drożeje, ale to mogło być, to nie muszą być długoterminowe sprawy, bo to wynikają z jakichś zaburzeń pogodowych, z chwilowych braków u głównych dostawców i ja bym się tym niespecjalnie ekscytował. No poza tym ileż tego awokado, moja żona jest, ale może nie dużym.
nie jest pan dużym konsumentem awokado,
No jada awokado, ja raczej tak patrzę, jak ona je.
ale dlaczego nie lubi pan?
Nie, owszem, no nie jest to mój najulubieńszy owoc, o tak.
A tak wkroić sobie na przykład do jajecznicy. Pyszne.
Jajecznica awokado? Nie próbowałem.
Tak. Musi pan spróbować. Myślę, że to tyle. Chyba że jeszcze chciałby pan coś o słówko o ropie naftowej powiedzieć, bo powróciliśmy w okolice $60.
No ropa naftowa interesująco wygląda, wróciła prawie do 60 w Stanach, prawda? Ładnie wygląda, no ale to jest ciągle, te według mnie ostatnie dane w Stanach pokazywały spadek zapasów, to był niezły pretekst. No a przede wszystkim to, co się tam dzieje na linii Stany-Iran i tego naprawdę nie wiemy, jak to się rozstrzygnie, kompletnie to jest.
Nie do zrozumienia, bo żeśmy tydzień temu już żeśmy mówili, że pan Trump ma i to by chciał, i tamto by chciał, i dla jego bazy lepsze byłoby brak wojny, a z kolei wojna pomaga prezydentom, no i sam nie wie, no. W związku z tym może samo się coś zrobi.
Na koniec pytanie jeszcze oczywiście z Facebooka. Chyba pan Riddick pyta, czy 1500 na złocie zobaczymy w tym roku.
Jeżeli w dalszym ciągu będzie ultrałagodna polityka banków głównych, banków centralnych, właściwie wszystkie główne się już wypowiedziały, że tak, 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 łapki podnosimy, będziemy drukowali, będziemy obniżali, będziemy robili. Widział pan rentowności niemieckich obligacji?
No, szorują.
Minus 0,3 tam z groszami.
Tak.
No przecież przerażające to wygląda.
To już jest nurkowanie, nie szorowanie pod linię.
No to już nie tak, nurkowanie. No to złoto powinno drożeć, no, jeżeli będzie dalej taka polityka.
Bardzo dziękuję za spotkanie dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
To było podsumowanie tygodnia na rynkach i nie tylko z Piotrem Kuczyńskim. Za tydzień o tej samej porze Piotr Kuczyński też będzie w asyście nieocenionego Michała Kryńskiego. Już teraz serdecznie zapraszam na to spotkanie.
Kolega na urlop?
Jaki tam urlop? Po prostu mnie nie będzie kilka dni.
Aha, rozumiem.
Nie nazywajmy tego urlopem.
Aha, rozumiem.
Po prostu nieobecność.
Po prostu nie obecność. Dobrze.
Ale za 2 tygodnie mam wielką nadzieję powrócić na spotkanie z Piotrem Kuczyńskim w dobrej formie, zwyżkującej, podobnie jak większość aktywów, o których mówiliśmy dzisiaj.
W dobrej formie.
Bardzo dziękuję. Życzę spokojnego i w miarę możliwości mało upalnego weekendu. Do zobaczenia.